Sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Dzień dobry Państwu, przed nami konferencja prasowa poprzedzająca spotkanie pomiędzy Jagiellonią Białystok a Wisłą Kraków. Tradycyjnie są z nami przedstawiciele naszego zespołu. Witamy trenera Ireneusza Mamrota. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A także pomocnika naszego zespołu Martina Pospiesila. Cześć Martin.
Dzień dobry.
Przejdziemy od razu do pytań. Przekazuję mikrofon. Proszę bardzo.
Dzień dobry, Michał Zaborowski, T V P Białystok. Panie trenerze, te najświeższe sprawy na początek, kontuzja Jesusa Imaza. Jak doszło do tego urazu? Czy da się w ogóle zastąpić zawodnika, który ma tak duży wpływ na ofensywę zespołu, jak Jesus Imaz ma na ofensywę Jagiellonii?
Uraz był mechaniczny w starcie na treningu i dużo pecha w, te, w, te, w tej całej tej sytuacji. No niestety zdarzyło się i nic tutaj nie zrobimy z tym, natomiast no, przynajmniej o, o, o tyle jest bardziej optymistycznie, że, że pierwsza, pierwsza diagnoza na gorąco na pewno była bardziej pesymistyczna. Aczkolwiek no, w tym sezonie i tak, mówię, w tej rundzie na pewno Jesus nie pomoże i jak będzie z następną, to, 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 to jeszcze dokładnie zobaczymy, ale na pewno jest w tym momencie dużo większa szansa, że, że zagra. Znaczy łatwo zastąpić, że Jesus tutaj jest od, odkąd przyszedł do Jagiellonii, to jego liczby, statystyki mówią same za siebie i tutaj nie ma co jakby na ten temat za dużo mówić, bo każdy sobie zdaje sprawę, że to nie jest tylko tutaj czołowy zawodnik Jagiellonii, ale to jest czołowy zawodnik całej Ekstraklasy, więc to jest normalne, że w tym momencie tracimy, ale, ale to jest sport, to jest piłka i takie rzeczy się zdarzają i, i są inni zawodnicy, którzy muszą wziąć większą odpowiedzialność za, zwłaszcza za grę ofensywną i muszą wziąć to na swoje barki.
Jeszcze o te dwa ostatnie tygodnie chciałem zapytać, czy udało się tę przerwę na mecze reprezentacji dobrze przepracować, czy przydały się takie dwa tygodnie spokoju po tych no, szalonych dwóch ostatnich kolejkach?
Znaczy ja uważam, że nam ta przerwa nie była potrzebna, bo, bo, bo graliśmy naprawdę dwa bardzo dobre mecze i mi osobiście co, co tak, co mi się może nie podoba do końca, to to, że dużo szumu jest wokół sędziowania. Ja potrafię być obiektywny wobec własnego zespołu. Kiedy gramy słabiej, potrafię o tym powiedzieć. Zagraliśmy dwa bardzo dobre mecze, zdobyliśmy w nich tylko dwa, dwa punkty, a narracja się jakby wytworzyła większa wokół, wokół, wokół sędziowania, niżeli wokół naszej gry, więc ta dyspozycja drużyny była na pewno dobra i zawodnicy gdzieś tam formę wysoką złapali. Więc oczywiście to jest normalne, że są przerwy reprezentacji, o tym wiedzieliśmy i pracowaliśmy tak, jak zaplanowaliśmy sobie wcześniej, ale przerwy są czasami bardzo potrzebne, jak jest, jak jest gdzieś tam trudniejszy okres. W tym momencie na pewno, gdybym miał wybór, to wolałbym, żebyśmy grali i tej przerwy nie było.
No właśnie po meczu ze Śląskiem szczególnie głośno było o tych warowych, w cudzysłowie, kontrowersjach. Śląsk nawet złożył pismo, protest taki do Polskiego Związku Piłki Nożnej. Jak pan to widzi, bo tam chodziło głównie o tą czerwoną kartkę dla Israela Puerto i bramkę na dwa dwa.
To znaczy Śląsk, Śląsk, Śląsk się odniósł, Śląsk się tam w tym piśmie odniósł do, do kilku kolejek. Ja powiem tak, Analizując nasze mecze od początku, też moglibyśmy takie pismo wysłać i nie tylko my, tylko całe, wszystkie drużyny w Ekstraklasie. Bo każdy zespół znajdzie taką sytuację, w której coś jest na, na niekorzyść danej drużyny. I my, ja nie płakałem, że w pierwszych dziesięciu kolejkach nie mieliśmy rzutu karnego, przeciwko nam były. Mogę, nie chcę się odnosić, w którym meczu się z kimś, z czym zgadzam, bo teraz nie będę w nikogo, broń Boże, uderzał, tylko skupiałem się na, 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 na swojej drużynie i na pracy. Ja wczoraj też było szkolenie z waru i się okazało, że też kontrowersja z, z bramką, z, z, znaczy czy z Gliwicami, okazuje się, że ta piłka nie wyszła za boisko, więc, więc można dziś dużo mówić, krzyczeć, najlepiej, mówię, to jest w piłce było, tak, jest i będzie, na końcu suma zawsze wychodzi na zero tych, tych wszystkich tych i, i tak jak powiedziałem, my w pierwszych kolejkach też nie chcę się do, do końca do, odnosić do przykładów, ale też były takie sytuacje, po których nie byliśmy niezadowoleni, nic nie mówiliśmy, a, a teraz się zgub-, z, gdzieś tam to podniosło, najlepiej jakby się każdy, mówię, skupił gdzieś tam na, na graniu.
Jeszcze o sytuację zdrowotną oprócz Jesusa Imaza chciałem dopytać. Paweł Steinbors, Michał Pazdan, czy ci zawodnicy już są w stu procentach gotowi do gry?
No, Michał grał czterdzieści pięć minut, troszkę więcej, bo wszedł nam dwie minuty przed, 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 w końcówce pierwszej połowy, więc, więc przepracował cały ten okres. Paweł jakby od kilku dni trenuje z nami i zobaczymy, jaka będzie, będzie decyzja. Od kilku dni jest zdrowy, no ale też musimy, mamy z tyłu głowy to, że ta jego przerwa była długa.
Dzień dobry, Robert Bońkowski z R M F Max Podlasie. <clears throat> Panie trenerze, ja w uzupełnieniu do pytań kolegi jeszcze chciałem dopytać o Wisłę Kraków, no bo oni w ostatni mecz te derby wygrali. Będą chcieli potwierdzić to, że wychodzą z jakiegoś takiego słabszego swojego okresu, no bo w ostatnich czterech meczach jedno zwycięstwo właśnie to, to, to w Krakowie.
Myślę, że każdy zespół, który wychodzi na boisko, chce wygrać. No to nie są drużyny, która nie chce wygrać i z tego sobie zdajemy sprawę. No, nie chciałbym na ich temat za dużo mówić, no bo trudno mi jest się, się odnieść. No, wiadomo, mecz derbowy też ma taki no, mocny aspekt psychologiczny, no, bo, bo wiadomo, jak w Krakowie czym, czym są derby dla, dla, dla zarówno jednej, jak i drugiej strony i zwycięstwo w takim meczu na pewno, na pewno buduje, ale tak jak mówię, no my tutaj chcemy się skoncentrować na sobie, zdajemy sobie sprawę też oczywiście z atutów, który ma Wisła, ale, ale no, zawsze najważniejsze na, na, na końcu albo na początku jest, jak, jak ty zagrasz.
O jakich atutach trener, jakie atuty trener ma na myśli? Znaczy, z czego oni mogą...
Ja nie chcę, bo to na każdym tym to zadajecie takie pytanie, no ja musiał to, ja to takie rzeczy mówię na odprawie drużynie, ja nie chcę mówić, że na ten, na tego będziemy zwracać uwagę, na tą fazę, na tą fazę, no bo to, to nie jest, nie będę nic przeciwnikowi też ułatwiał, każdy zespół w naszej lidze ma mm, wady i zalety i, i to później wszystko boisko, ale też na końcu za, jakby zapominamy o jednej rzeczy, że najważniejsze w tym momencie później dyspozycja, bo można wszystko wiedzieć o przeciwniku, dzisiaj nie da się czegokolwiek ukryć, tak samo jak my wiemy o Wiśle, tak samo oni wiedzą od nas. Natomiast później jest boisko i naj, na, najważniejsi są w tym momencie piłkarze i ich dyspozycja.
Okay.
To może teraz do Martina jeszcze jedno pytanie. To skoro trener nie odpowiedział, to może Martin Pospisil powie nam, jakie twoim zdaniem atuty ma Wisła Kraków.
Tak jak trener mówił, nie chcę gadać o przeciwnikowi, my skupiamy się przede wszystkim na sobie, bo na, naprawdę w tych ostatnich dwóch spotkaniach pokazaliśmy dobrą grę i zawsze czuliśmy taki niedosyt, bo mieliśmy z tego tylko dwa punkty. Mam nadzieję, że teraz pokażemy dobrą grę i będą, będą z tego i trzy punkty.
No właśnie, bo to macie taki niedosyt z tego, że mogliście te sześć punktów jednak z tych ostatnich dwóch meczów no, wywieźć, można powiedzieć, chociaż graliście też u siebie, a jednak są te dwa punkty. Jak się po takim, po takich dwóch meczach i długiej przerwie no, wraca na boisko?
<sighs> Jak trener mówił, no, e, myślę, że nam, nam ta przerwa była niepotrzebna, bo po takim meczu jak na Śląsku chcieliśmy grać od razu za trzy dni, bo e, naprawdę, szczególnie w drugiej połowie stworzyliśmy, myślę, z pięć stuprocentowych sytuacji i, i tamten niedosyt był naprawdę duży, bo tak, ta, taki mecz powinni, powinni, powinniśmy wygrać i e, ja mocno wierzę w to, że e, teraz w sobotę, w sobotę pokażemy taką grę i, i ten mecz wygramy.
A wy po tej kontuzji Jesusa Imaza to podchodzicie tak, że on będzie trudniej, czy jednak jest większa mobilizacja przed meczem z Wisłą?
Tak, na pewno kontuzja tak ważnego zawodnika, jednego z, naj, z najlepszych w całej lidze i nie, nie jest dobra wiadomość, bo Jesus nam, nam, nam strzelał dużo, dużo ważnych bramek, ale, ale jak mówił trener, my teraz e, musimy to wziąć za niego wszyscy ostatni, którzy, którzy będziemy na boisku.
Ja dziękuję.
Jedno pytanie do Martina. Patrząc w tabelę Ekstraklasy, tam teraz różnice są naprawdę bardzo małe między ósmym a chyba trzynastym zespołem, tylko jeden punkt. Czy czujecie, że teraz to jest taki ostatni moment, żeby gdzieś właśnie w kierunku tej czołówki się zbliżyć, że później te różnice zaczną się powiększać i można gdzieś ugrząść w dole albo w środku tabeli?
Nie wiem, czy teraz to zawsze myślę, że miesiąc temu też się mówiło, że czy to ostatni moment, ale, ale <laughs> ta nasza liga jest taka wyrównana, że naprawdę wystarczy wygrać dwa, trzy mecze i od, ra, od razu jesteśmy na górze, to będziemy się starali, od... żeby, żebyśmy tą serię zaczęli teraz w sobotę i, i zrobili co najwięcej punktów do końca tego roku.
Dziękujemy bardzo. Wyczerpaliśmy wszystkie pytania. Dziękujemy panowie, że byliście z nami. Państwu dziękujemy, że byliście podczas naszej transmisji. Do zobaczenia, do widzenia.
Dziękujemy.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.